Cześć, cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Odi. A to jest mój pierwszy vlog z okazji 29 widzów. No jednak troszeczkę dużo ich mam, jak zacząłem współpracę i sporo wyświetleń nawet mam tych filmów wszystkich, które nagrałem. I co naprawdę świetnie się czuję z tym, kurczę, co ja walę. Trochę się stresuję, bo gadam do siebie. No nie, do kamerki gadam, do was, nie? Ale ogólnie to stresuję się trochę. <laughs> Ale dobra, mniejsza z tym. Bardzo wam dziękuję za te subskrypcje, za te łapki w górę. Tylko troszeczkę mi się nie spodobało właśnie tam pod jednym filmem z Team Fortress, bo kurczę, tak spontanicznie rzucam, nic na tym nie działam, nic nie robię, żeby to było jakiś ładniej materiał wyglądał. Jeden widz zjechał Borka, tak jak pewnie już go znacie, co mi się bardzo nie podobało, chyba jakiś Marcel Ferenc, czy jakoś tak. Dane osobowe, chronić dane osobowe. No tak, kurczę. Sorry. Ja się w żaden sposób nie obrażam, ale nie musiałeś tak ostro zareagować na jego komentarz na Borka. Po prostu jest komentarz, wyraża, co, po prostu Bork powiedział to, co mu się nie podobało, ja mogę to naprawić. No i to doprowadziło do kłótni, ale już się pogodziliśmy, to mi się też bardzo nie podobało, ale to już mniejsza o takie bzdety, takie smutne wiadomości. Teraz radosna wiadomość. Tak, jest nareszcie premiera Diablo 3. Ta gra jest świetna. Na pewno w nią będę grał, na pewno zrobię jakiś let's play. No i także i zapowiadane serie, jakie chciałbym teraz nagrać. Wiedźmin 2 to na pewno, Battlefield 3 niedługo, Call of Duty 4 nagrywam, Call of Duty 3 Modern Warfare nagram, spróbuję jakoś zdobyć tą grę. I oczywiście i jeszcze Terrarię chciałbym strasznie nagrać, chciałbym w nią pograć, ale coś mi mój komputer odmawia. Na razie teraz nagrywam ten materiał na laptopie, bo kamerki jeszcze takie dobre na 64-bitowy system nie mam, muszę sobie kupić, ale to za jakieś parę dni. Sorry za tą jakość video, bo właśnie to jest na video! Bo teraz akurat nagrywam na laptopie i może taki szybkie ogarnięcie sprzętu, na którym nagrywam już wszystko. No i co? Ja jestem Odi, to jest mój pierwszy vlog. Pierwszy. <laughs> Tak, więc łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Komentujcie, komentujcie. I myślę, że te film będę Co ja chciałem powiedzieć? Fuck. Ten film będę wpuszczał co tydzień. Może jutro jeszcze nagram jakiś taki vlog. A dlaczego nagram? Bo to będzie taka seria moja nowa. Zapytaj Odiego, pogadaj z Odim, coś takiego. Wymyślę, na pewno coś wymyślę, więc pod tym materiałem zadawajcie swoje pytania w postaci komentarzy. I ja przygotuję jakiś z tego materiał na jutrzejszy dzień. Może jeszcze dzisiaj, albo jutro. Zależy kiedy będę, zależy ile będzie pytań.
No tak, no to więc komentujcie, subskrybujcie. Jeszcze raz komentujcie, komentujcie, komentujcie. Nie będę odpowiadał na wasze wszystkie pytania. No spróbuję przynajmniej odpowiedzieć na wasze wszystkie pytania. No to cześć, do jutra, może jeszcze do dzisiaj, bo jeszcze nie wiadomo, czy będę jeszcze dzisiaj nagrywał. No to hej, cześć i czołem, narka.